Adam Małysz i Kamil Stoch to są bez wątpienia najlepsi polscy skoczkowie. Natomiast czy nie odnosi pan takiego wrażenia, że w ostatnich 2-3 latach najpopularniejszym polskim skoczkiem jest Piotrek Żyła?
Oczywiście odnoszę takie wrażenie i właściwie to nawet mnie to cieszy trochę. Nie dlatego, żebym się cieszył z tej popularności, tylko dlatego, że przed igrzyskami w Soczi Piotrek wtedy, kiedy wybuchła jego popularność, że osłonił Kamila Stocha troszkę i pozwolił mu spokojniej przygotowywać się do igrzysk. A nieraz,
Czyli można powiedzieć, że to dobrze dla polskich skoków, że Żyła ma tak ogromną popularność.
ja właśnie nieraz widziałem, jak obydwaj stali, udzielali wywiadów, jak na pierwszym planie stał Piotrek, a mistrz świata stał z tyłu za nim i nikt do niego mikrofonu nie wyciągał, musiał czekać na swoją kolejkę, prawda? Także
Ale jak ktoś z zagranicy obserwuje takie sytuacje, to może być mocno zaskoczony.
no jeżeli patrzy tylko z zewnątrz, to bo tu jeszcze trzeba rozumieć mentalność, nie wiem, Polaka, który rozumie mentalność innego Polaka, prawda? A Piotrek Żyła się świetnie z tym pasowuje, jest, że tak powiem, bardzo dowcipny w tym wszystkim, ma swój styl, nie musi nic wymyślać, on taki jest, jaki jest i to się podoba. No więc wolałbym, żeby to osiągnął poprzez sukcesy sportowe, ale jeżeli w ten sposób, to dla polskich skoków to jest też korzyść.
Te sukcesy już osiągał, bo 2 lata temu wygrał konkurs w Oslo, później zajął 3. miejsce w Planicy. Teraz jego wyniki są słabsze. Z czego to wynika? Czego brakuje Piotrkowi Żyle?
Ja mniej więcej po tym dobrym sezonie Piotrka Żyły udzielałem takiego wywiadu do opracowania naukowego wpływ seksu na wyniki sportowe zawodnika. I właśnie w mojej obecności ten naukowiec zadał pytanie Piotrkowi po tym sezonie. Jak pan myśli, panie Piotrze, czy seks pomaga w uprawianiu sportu, czy osiąganiu tych wyników sportowych, czy nie? No i ciekawy byłem odpowiedzi Piotra, bo oczekiwałem, że będzie coś ciekawego. No i Piotrek się nie zastanawiał długo, tylko mówi tak. W Oslo nie było, to wygrałem, mówi, a w Planicy było, no ale byłem też trzeci, mówi. No też dobrze było, prawda? No to tak.
Czyli nie ma wpływu, według Piotrka.
Czyli nie mógłby powiedzieć, że szkodzi czy nie szkodzi, prawda? Ale generalnie no, to były pojedyncze wyniki wynikające raz z wysokiej formy sportowej jego akurat, a dwa no, ze sprzyjających warunków atmosferycznych i tak dalej. I dalej czekamy, aż w końcu jakąś tą stabilizację osiągnie.
Chociaż Żyła i tak jest cały czas drugim Polakiem w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, nawet w tej chwili, więc tak naprawdę można powiedzieć, że te wyniki w skali polskiej kadry są cały czas dobre. Kryzys dużo poważniejszy spotkał Macieja Kota, który w zeszłym roku na konkursie w Soczi, na konkursie olimpijskim zajął 7. miejsce, a obecnie skacze bardzo słabo, jest poza kadrą bardzo często, nie pojedzie na Mistrzostwa Świata. Co się z nim dzieje?
No to jest pytanie. Z jednej strony można powiedzieć, że są pewne przyczyny osobowościowe, bardziej bym powiedział. Natomiast z drugiej strony wydaje mi się, że podlega tym prawom, które skoczków dopadają bez jakiejś możliwości ingerencji z ich strony. Czyli przyszła jakaś słabość na 2-3 lata i trzeba ją przetrwać, prawda? Że on po prostu przechodzi słabszy okres, który trudno wytłumaczyć, ale który, no tak to funkcjonuje. I spokojnie poczekać, bo chłopak ma ogromne możliwości, spokojnie poczekać i wrócić znowu na ten poziom za rok, za dwa, za miesiąc, nie wiem, bo to właśnie jest, że tego się nie wie kiedy.
No, 7. miejsce na Igrzyskach Olimpijskich pokazuje, że rzeczywiście te możliwości są ogromne i potrafi znosić presję.
No tak, ale on pierwszy raz pokazał się w 2007 roku. Ja pamiętam, jak lecieliśmy z Lepisto z Mistrzostw Świata w Sapporo i on mi tam wtedy w samolocie powiedział, że chce zabrać Maćka Kota, tego młodego juniora 16-letniego wtedy, na Puchar Świata do Lahti. Wtedy taki byłem trochę sceptyczny, za wcześnie, ale on już jako trener go tam widział na treningach i właściwie od tego czasu minęło 7 czy 8 lat, prawda? I jest to zawodnik w tej chwili bardzo dojrzały, no ale od tamtego momentu budowało się też jego taka gwiazdeczkowość, tak bym to nazwał, którą sobie chyba troszkę za bardzo, za bardzo uwierzył i no i teraz jak coś nie idzie, to się wszystko rozpada i mówi pustka w głowie, nie wie, co się dzieje. A to jest dość, uważam, dość naturalny proces i dlatego mówię, że ciągle ma ogromne możliwości i czekamy na niego. Jego czas jeszcze przyjdzie.
Po zakończeniu poprzedniego sezonu powiedział pan, i słusznie, że wyniki są tak dobre, że aż strach pomyśleć, co się będzie działo w przyszłości. Tamten sezon był rekordowy praktycznie pod wieloma względami. Rekordowa liczba punktów zdobytych przez Polaków w konkursach indywidualnych Pucharu Świata, w Pucharze Narodów również. No, ten sezon jest dużo gorszy i porównując tą liczbę punktów można powiedzieć, przynajmniej na razie, że wygląda na to, że będzie najgorszy od 3-4 lat. Czy nie obawia się pan, że taki kryzys może przejść na kolejny sezon, a jeżeli tak będzie, że nagle w mediach rozpęta się fala krytyki?
To było tak dobrze, że za bardzo lepiej nie może być. Więc co będzie dalej? Teraz każde osłabienie to jest krytyka, prawda? No ale z drugiej strony no, No trudno, trzeba robić swoje i patrzeć, jak to będzie wyglądało. Trzeba by też wziąć pod uwagę co najmniej 6 sezonów, żeby zobaczyć, jak wybitny był ten poprzedni, a nie porównać go do poprzedniego do tego, ale był jeszcze wcześniejszy, prawda? Więc generalnie ten sezon też się trzyma, tak.
Tak, ta liczba punktów rosła z sezonu na sezon. Zarówno pan, jak i trener Łukasz Kruczek, kiedy jesteście pytani o największe talenty w polskich skokach, wskazujecie 19-letniego Jakuba Wolnego i 20-letniego, no dobrze znanego polskim kibicom Klemensa Murańkę. Czy pana zdaniem te dwa talenty mogą odpalić jeszcze przed igrzyskami w Pyeongchangu?
Ja muszę powiedzieć, że Klimka Murańkę to też pamiętam, tak jak Kamila Stocha. Również Klimek jako dwunastolatek przychodził na skocznię. Wtedy już trenerzy mówili, kto to jest. Wtedy było też tymi skokami zainteresowanie większe. I wydaje mi się, że Klimek Murańka jest w tym miejscu, w którym był Stoch parę lat temu. I dla mnie Klimek to jest zawodnik, który może spełnić rolę Stocha w Pyeongchang, którą Stoch spełnił w Soczi.
Czyli spodziewa się pan, że za 3 lata może walczyć nawet o medal Igrzysk Olimpijskich?
A może walczyć, bo to i Stoch, i Kamil to są chyba talenty na większą miarę niż Małysz. To mówię całkiem poważnie. No Małysz nadrabia ogromną osobowością, tą właśnie odpornością psychiczną i tak dalej. Natomiast to są takie talenty do skakania. I jeżeli jeszcze Jakub Wolny, to Mistrzostwo Świata.
Jakub Wolny jeszcze zdobył.
Jakub Wolny, ja go tak nie pamiętam właśnie, on się rozwijał normalnie, to znaczy przeciętny zawodnik, rywalizował z tymi kolegami, nagle odskoczył na parę odległości, prawda, i to tytuł Mistrza Świata w październiku był blisko Stocha poziomem, może nawet był już lepszy w tym momencie, prawda. Tylko że nie mamy jeszcze przekroju kilku lat, żeby go poobserwować, jak to się u niego będzie układało. Także nie powiem, za mało go znam.